Dostałem takie pudełeczko. Fajne drewniane sobie zostawię. I tutaj takie wazoniki dwa. Fajne, widać, że stary muszą być. I tutaj taki jeden kufelek. Zaraz wam pokażę. Takie coś. Nie wiem, czy to stare, czy nie, ale fajnie wygląda. Od browara jakiegoś. Tutaj na dole nic nie jest napisane. Ale te fajne są. Trochę brudne, będę musiał je wyczyścić. Myślałem z początku, że tu coś jest napisane, ale nie. Jakaś naklejka musiała być. Ale tak ogólnie to fajnie się prezentuje. Pewnie komuś dam. No, tutaj trochę jest uszczerbany. Ale to co, nie przeszkadza. Ale na szczęście drugi jest cały. To tylko tamten jest uszczerbany. Ale tak to ładnie się prezentuje. Więc ktoś ode mnie w tym roku to dostanie, więc nara.